Siemano, witajcie, z tej strony Jakazuki i z tej strony Grzesiek.
Siema, siema, widzowie.
I witam was w mojej pierwszej grze Fortnite, tak na prawdziwym teraz naprawdę. Dzisiaj pogramy z pary z moim ulubionym kolegą i youtuberem Grześkiem, którym spróbujemy zrobić dzisiaj wina. Wiem akurat, że mam bardzo dużo winów, ale akurat sobie tak próbowałem zrobić. Więc zaczynamy odcinek i spróbujemy to wygrać jak najlepiej. I wiecie o tym, że jesteśmy naprawdę wielkimi prosami, więc będzie łatwo raczej. Wiem, że tutaj, uwaga, zapomniałem wam powiedzieć w ostatnim filmie. Wiem, że tutaj jest taki napis lekki, a z Action to jest akurat ta nagrywarka. I ja mam akurat wersję demo. I dlatego w tym miejscu u góry, pod tym wskaźnikiem wschód-zachód, pod tym kompasem, mam ten napis. Wiem o tym, ale za niedługo mam kupić nową wersję, tą płatną wersję. Już tego napisu nie będzie. Będzie nieskończony limit filmów, więc będę mógł nagrywać filmy o wiele dłuższe niż ten. Wiem, że to będzie taki krótki, ale moja nagrywarka jedynie może wytrzymać 2 GB i to jest jedyna rzecz. No oczywiście z Grześkiem polecimy na zalew, bo jesteśmy spoconymi.
Możemy lecieć na zalew, jak najbardziej.
No. No i co, i jedziemy z koksem. Akurat szkoda jest to, że podobno około 80% graczy w tej grze, w każdej grze jest botem. Podobno według doktora Sport. To jest cała szkoda, bo akurat gdyby grali prawdziwi gracze, to by było o wiele fajniej ta gra. Fajniejsza ta gra by była. Akurat jak będzie mój braciszek, wiedzcie o tym, że ja mam też młodszego braciszka. To jest akurat taka ciekawostka o mnie. Mam braciszka młodszego, Igor. I on czasami będzie przeszkadzał. Wiem o tym, że on będzie czasami przeszkadzał, ale zrozumcie, ja też muszę sobie jakoś wytrzymywać z nim. Ale spróbuję wam to tak zrobić, żeby w ogóle go nie było słychać. Może kiedyś z nim nawet nagram odcinek, jeśli dam radę oczywiście.
Dobra, ja lecę jakby co na zalew, od razu.
Ja już tutaj jestem. Ja już mam dużą potę jakby co? Coś jest tu jeszcze? O, niebieska. Pistolet.
Gościa w budynku.
I tutaj mam bota chyba.
I tak nie mam broni.
Daj mi broń jakąś fajną. Pistolet mi dał. Super broń. Dobra, on tam płynie. Ty, ej, on idzie do ciebie. Grzesiek.
Walić to.
Ja go zabiję, spokojnie.
Leży.
Ale mnie inny zabił.
Nie! Ajajaj! Już idę, już. Już idę, już. Czekaj, on idzie. On idzie po mnie? Już. Lecę po ciebie. Jezu, ja nie umiem strzelać. <laughs> Dobra, już idę, już. Sorry za to, że nie przyszłem, ale o to chodzi, że nie mam tutaj gracza. A ja nie mam broni. Ja nie mam broni na daleko, niedobrze jest. Bardzo niedobrze. Czekaj. Sorry, Grzesiu, że teraz po ciebie nie idę, ale o to chodzi, że nie mam prawie broni.
No.
Dobra, leży. MK, lepsze. I już idę po ciebie.
To nie on, to jest Iris.
Lecimy. Dobra, już idę, już.
Ej, otwórz mapę, zobacz, jaka jest dziwna strefa, zobacz, jaka jest dziwna strefa, otwórz mapę.
Wiem, właśnie też to dzisiaj widziałem. To jest mega dziwne.
Ona jest tak w każdej gierce, wiesz, ona jest taka w każdej gierce.
Wiem. O nie, tutaj mam typa. Próbuję zabrać ci kartę. Proszę tylko, żeby mnie nie usłyszał i żeby mnie nie zabił. Zabije mnie. Typ mnie zabije. Czekaj, wypiję sobie potem. Wejdę do domciu. Wezmę ci. Mam coś tu? Proszę. Małe, małe, małe. Ajaj, dobra, piję. <laughs> Oczywiście nie napój alkoholowy, ale... A! Dobra, powinien już teraz leżeć. Teraz powinien poleżeć. A ja już nie mam maców. Super, umrę. A, Grzesiek! A! Proszę mnie nie zabić.
Co?
A! Tu jest. Co? Ile? Jak on to przeżył? Halo? Dobra, szkoda. Nie wygraliśmy tego. To akurat to przez to, że akurat on poleciał. Grzesiek akurat trochę dalej poleciał.
Można powiedzieć, że to był testowy odcinek na swoim kanale.
No. Akurat zostawcie łapkę w górę, suba i zapomniałem wam o tym powiedzieć. Więc proszę zostawić suba i łapencję w górę. Chyba Grzesiek ma mnie też w subskrypcjach, więc się cieszę z tego powodu. No i co, i gramy dalej.
You can see on my smile.
Jakby co, to może jeszcze tak pogramy z kilka gierek, może dwie, może trzy. Czekajcie, która? No tak z dwie gierki może jeszcze pogramy i ja skończę odcinek, ok? Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę, a jeśli nie, to dajcie łapkę w dół.
Mhm.
Ale chyba dacie łapkę w górę. <laughs> Okej. No to jak to robimy? Wczytuję się. Dawaj pójdziemy na rekina, żebyśmy równo mieli lód. O, mamy błąd. Ej, widzisz to? <laughs> Co jest?
Mhm.
O, widzieliście to chyba, widzowie? Nie, ona miała tutaj, na twarzy miała ten hełm, a całe ciało miała to kompletnie inaczej zrobione.
Albo na jacht, jak chcesz. Rekin czy jacht?
Nie, dawaj na rekina.
Okej. Może teraz spróbujemy zrobić pranka co na to. Bo prawdopodobnie... Zobaczymy, czekaj. Zobaczymy najpierw, czy ktoś poleci. Jeśli tak, to dawaj na latarnię. Widzowie, ja wam podam taką ciekawostkę. Na rekina leci bardzo dużo osób, ale najlepszym miejscówką, jak chcecie sprankować kogoś na rekinie, tutaj dzięki tej toalecie, to najlepiej wylądować na latarni. Jeśli wylądujecie na latarni, rozwalicie całą latarnię, to macie mnóstwo lutu dla was, plus jeszcze tamten budyneczek, o tamten.
No co jest? Patrz na strefę i patrz na strefę.
No właśnie widzę, że ona jest mega dziwna. Ej, ktoś leci? Tak, ktoś leci, dobra. Ja lecę na latarnię. Nie wiem jak ty, Grzesiek, ty możesz lecieć jak chcesz też na rekin. Ty lecisz za mną. Dobra, będę pierwszy. No patrzcie, jak to się robi. Akurat kiedyś tutaj zabawne było to, mam zabawną historię z Fortnite'em związana. Mianowicie to, że kiedyś jak grałem, to kiedyś tutaj wylądowali dwóch typów. Myślałem, że ja przegram, ponieważ oni mieli już lód, a ja nie. Rozwaliłem tutaj całą wieżę i ich obydwóch zabiłem. Cały teammate zabiłem. Obydwóch teammate'ów zabiłem. Co leci? Famas. Co? MK? Czy to jest MK? Tak.
Ej, mam pomysł, nie, chodź, będzie mega fajny odcinek, mam pomysł na mega fajny odcinek, chodź do mnie.
MK. Już idę. Czekaj, tylko wezmę to. I widzowie, słuchajcie, prawdopodobnie za niedługo będę też nagrywał Minecrafta. Więc będzie to dosyć śmiesznie, będzie dosyć zabawa. Akurat Minecrafta jestem bardzo dobry w porównaniu do Fortnite. Jestem o wiele lepszy. Ale będzie bardzo fajna gierka. Już wam mówię. Będzie bardzo fajna seria. Wszystko będzie.
Patrz.
A ja nie mam pompy, czekaj, bo ja nie mam pompy, wiesz? Czekaj, to ja pójdę tam, okej?
Patrz, ludzie, nie?
Zlutować.
Okej, a ja już zamutowałem. Chodź, masz pompę.
Aha. A masz... O, dzięki.
Słuchaj, ludzie typują na rekina, no ja otworzą safe i wyjdą tym kiblem. A patrz, co ja w tym kiblu przygotowałem. Po pierwsze taki boksik, a po drugie, patrz.
No.
Przygotowałem dla tych ludzi taki boksik, a pod boksikiem są te czwórki. Kiedy ja zawsze wyjdzie z tego kibla, to otwieram te czwórki.
Dobra, to my musimy się to odrobinkę odsunąć.
Jeżeli by nie zginął, to go dobijemy.
Ty musisz się odrobinę odsunąć. Odsuń się, bo ty...
Więc poczekam, aż coś przyjdzie do nas. Poczekaj, patrz, jaka jest dziwna strefa, co jest tą strefą? Patrz, jest strefa.
<laughs> Co jest? Ale mamy idealnie strefę, coś zabawne.
Ciekawy jestem, jak będzie strefa o tutaj. <laughs> Tutaj jak będzie strefa, to będzie zabawa dopiero.
Poczekamy na ludzi. Czekaj. Ja myślę, że po prostu zrobimy okienko takie, o.
Czekaj, ty wysadź, od razu jak wyjdą, wysadź, a ja tu rozwalę, okej? Ale ty odejdź lepiej, bo...
Jeżeli się będzie, nie, jeżeli ktoś będzie wychodził, to po prostu ja odpalam te cztery, a ty walisz mu pompę.
Ej, ty, słuchaj. Słuchaj, ty odejdź z tego powodu, że tutaj ustawiłeś ty te trzy czwórki, więc ty zginiesz, jak ustawisz.
Ale będzie ci koks ostrzegł kanał.
Teraz wysadzisz, to ty umrzesz, a ja przeżyję i prawdopodobnie nie wygram tego jak. Bo musimy obydwoje umrzeć.
Tylko jeszcze... No.
Dobra, i czekamy. Czekaj, na 3, 2, 1. Czekaj, tylko O! O cholera!
<coughs> Koniec!
<laughs> Patrzcie, jak skombowaliśmy.
<laughs> O cholera! <laughs>
Jak fajnie w idealnym momencie. I teraz